Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Już w najbliższą sobotę, po blisko miesięcznej przerwie, wreszcie wracamy na Stadion Śląski. Mecz z Górnikiem Łęczna o dziewiętnastej trzydzieści pięć. To będzie też debiut trenera Dawida Szulczka. Tu oczywiście liczymy na duże emocje i zwycięstwo niebieskich, ale ważna, bardzo ważna rzecz będzie się działa tego dnia poza zieloną murawą. Przed meczem i w jego trakcie będzie prowadzona zbiórka na leczenie małego dwuletniego Florka z Imielina, który dzisiaj odwiedził niebieskich na treningu.
Mamy jeszcze mały, mały prezenciki.
Mały upominek. Proszę bardzo.
Prezenty. Dziękujemy bardzo.
Prezencik.
Koszulka mojego kibica.
Tak.
Tak, i koszuleczka. Proszę bardzo.
Florek. Super.
I zapraszamy na mecz.
Dziękujemy, przybędziemy.
<laughs> Uśmiech jest, to jest podstawa.
Uśmiechnięty.
Będzie dobrze. Przyjdziemy kibicować?
Dokładnie.
Przyjdziemy.
Nasz niespełna dwuletni syn cierpi na dystrofię mięśniową Duchenne'a. Jest to choroba nieuleczalna, postępująca. Mimo że on teraz wygląda jak normalne, zdrowe, zdrowe dziecko, to niestety zmaga się z poważną chorobą. Naszą obecną jedyną nadzieją jest terapia genowa w Stanach Zjednoczonych za piętnaście milionów złotych. Jest to kwota kolosalna, którą sami nie jesteśmy w stanie zebrać i bardzo prosimy o wsparcie. Mamy fundację Się Pomaga i tam można jakąkolwiek darowiznę, choćby najmniejszą, wpłacać.
Wszystkich kibiców, którzy wybierają się na mecz z Górnikiem Łęczna, gorąco zachęcamy do wsparcia tej szczytnej akcji i pomocy Florkowi. Wypatrujcie na stadionie wolontariuszy z puszkami. A jeśli nie możecie być w sobotę na Stadionie Śląskim, zachęcamy Was do wsparcia Florka poprzez stronę zbiórki na portalu Się Pomaga. Link do tej zbiórki znajdziecie w opisie. Jeszcze raz wszystkich gorąco zachęcamy do wsparcia tej akcji. Pokażmy nasze wielkie, niebieskie serca.